Dobra, witam was wszystkich w nowym filmie. To jest film z Fall Guysa już. Dzisiaj zaczęłam od Fall Guysa, dzisiaj będzie jeszcze Minecraft i będzie jeszcze Fortnite. Powinien być. Dobra. To to mój skin. Dobra, zaczynamy grać. Drużyny, ja wolę drużyny. Anuluję. Wchodzimy do, do tego. To jest Fall Guys. Byście byli źli, bo to jest... Bo w lepszym było na was chyba, że to by był Stumble Guys, ale ja wybrałem Fall Guysa, bo Fall Guys jest lepszy od tego nudnego Stumble Guysa. Bo jeśli chce, w ogóle zostawcie łapkę w górę i ten. Łapkę w górę i subskrypcję. Jeśli wam się podoba, że nie włączyłem, że nie pobrałem Stumble Guysa, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Kto to? A, to są moi z drużyny. Dobra. Ja zapomniałam, jak się w ogóle w to gra, bo ja to grałem też. Gdyby... Easy. Czy jakim prawem ja dalej żyję? Uhuhu. Nie! Łap się, łap się! Schodź! Nie, nie. Jak to się... Pozycja drużyny. Dwa. Chucha! Chucha. Mucha nie chucha. Mucha nie chucha. Mucha nie chucha. Mucha nie bzyczy. Ach. Bardzo dobrze myślę. Zaczynamy od drużyn. Bo jak chyba wiecie, jak umie ktoś czytać. Szybko! Meta! Jest! trzynaście punktów. Ajej. Zlituj się. Tylko zgłosić. A dobra, dobra, to ja oglądam kogoś z mojej drużyny. Gdzie są moi drużyńcy? A, tam był, tam był, tam był. O, ten, ten. Bez jaj, ale chyba to, to jest N P. Jest! W najlepszych dwudziestu procent, no srebrną. Jasne.
Jest, to ja nie odpadam od was. To jest też mi się bardziej podoba ta. Bardziej mi się podoba ta. Ale dobra, następne to jest... Okej, to. W ogóle to zobaczcie, jakie mam gry. Bo ja muszę teraz wyjść, wyjść z, wyjść z Fall Guysa i później wyjść i, i nie mogę teraz sprawdzać. Kolejna gra. B. Okej. Nie wiem, co to jest za gra. Znaczy, ja wiem. Ja wiem. Czekaj. Czekaj, już. Myślałam, że się coś zepsuło. Dwa, jeden. Ju. A, no to trzymanie. Złapę kogoś. Sześć. Jeść. Ale mle... Jest! Odpychnął mnie ktoś. Ma słabą pozycję. To już wszyscy tam przechodzą. Ła! Nie! <laughs> Dobra, przegrany odpadasz. To już dobrze. Dobra. Wyjdź, wychodzimy. Gramy w inną grę. Znaczy nie inną grę, gramy dalej w Fall Guys, ale... Wyjdź! Wyjdź. Nie będziemy w tym. Ale wkurzające. Wyjść. Wyjdź. Mogę stąd wyjść. Ta gra... O. Wyjdź. Dobra, pomiń, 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 pomiń. Wyposaż. Fajne. Enter, enter, enter. Wy, wy, podweź. Graj w drużyny. Nie. Nie, nie chcę drużyny. Ok. Zbie... Solo. Solo jest najlepsze. Ja wolę solo, bo solo są fajne. Bo trwa łączenie z serwerem. P C-tami. Bo pewnie już nikt nie gra w Fall Guysa. Jak ktoś gra w Fall Guysa, ten musi ten, ten niech zostawi lajka i suba.
Komentarze włączę, gdy będziemy już grali, gdy, gdy będę miał więcej lajków, bo wtedy będę, nie będę musiał się obawiać, że będziecie mnie hejtować. Więc jak będę miał więcej lajków albo więcej subskrypcji, to wtedy będę, wtedy może włączę komentarze. Mam, mam wyłączone dlatego, bo, by, bo mi się zdaje, że będziecie, żebyście mnie nie hejtowali, bo na razie to wy tylko oglądaliście. Mam, mam, mam bardzo dużo wyświetleń. Znaczy tak jak na pierwszy, na dwa filmy, to tak bardzo dużo mam wyświetleń. Ale myśleliście, że będzie chyba tylko sam Roblox. To nie, niestety nie. Będziemy grali jeszcze w Fortnite'a. Tylko jakieś też będziemy robić challenge. Ale ja nie gram w... Ła, dwadzieścia... Jest, jest. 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 Jest, ale speed, ale speed. Dzięki speedo, dzięki speedo, dzięki speedo, dzięki speedo, dzięki speedo. Ale przeskoczyłem wszystko, ale przeskoczyłem. Jeszcze mi ten speed dalej. No nie, no tak na tą kolejną gierkę to... Oj, mogę przegrać. Ui, jest! Przechodzimy. Chociaż wygramy trzy rundki, chociaż chcę wyjść. Ach, najlepszych pięćdziesiąt. Dostałem najwyższą rangę, dlatego że... że... Ale ten, ten gościu to chyba dużo grał. Mi się zdaje, że ja bardzo lubię Fall Guysa, bo Fall Guys ma tak... No tak fajnie został ulepszony teraz. Po pierwsze go nie grałem, bo miałem go już. Bo jak chyba widzieliście, że miałem już. To... Popularny taką... Pokonaj lodowe przeszkody i ścigaj się do mety. To jest ta, ta zasada, to każdy wie. Zdobyć pierwsze miejsce. Jakbym zdobył kiedyś złoto, to... to by było. I wychodzimy, bo to jest... Bo... Po prostu kozacenko, kozacko. Czekaj. Klikamy. Muszę szybko teraz. Skocz, skoczka, skoczka. Klikam E. Muszę szybko wchodzić, bo jest cała, cała chmara. A mnie za chwilę nazwą na N P C-ta. No za chwilę mnie nazwiecie N P C-tem. Po prostu mnie nazwiecie N P C-tem. Jestem takim N P C-tem typy. N P C szybko. Jestem naprawdę słaby teraz.
Nie działa mi skok. Dobra, przegram tą grę. Już nie ma co mówić, ale jestem ostatni. No dobra, możecie mnie nazwać, jestem N P C-tem. Tak. Tak jestem N P C-tem. N P C jaki ze mnie. No nie, no to przegrałem. Odpadam. S być. Nie! Klikam. S, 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 S. Wyjdź, S, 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 S. No dlaczego? Ja chcę wyjść. A, ja uwielbiam tą Tarantella. Dobra, muszę grać lepiej. Bo ja się, bo ja skiepściłem tą początek. Skiepściłem najbardziej. Wyjdź. Skiepściłem początek. Wypomij, pomij jest. Pomijam. Pomijam wszystko. Nie, ja nie zmieniam solo. Solo jest fajne. Spróbuję wygrać całą rundę. Jak wygram całą rundę, to, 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 to oczywiście koniec. Fajnie by było kolejny raz. Jakby co, to teraz sprawdzam kalendarz. Które jest jak... A ja chyba uwielbiam ślizganie się w tej grze. To urosło święta. Za Fortnite to mi da się jakiś headline, proszę. Bo wyświetlenia to sypały się bardzo szybko. Wyświetlenia to dostałem jakieś szesnaście wyświetleń, osiemnaście nawet i to mam dwadzieścia wyświetleń na razie. Dałem. Jak to się śli... Ja zapomniałam, jak się ślizga. A ślizganie to chyba najważniejsza rzecz w tej grze. Naprawdę. Ślizganie to najważniejsza rzecz w tej grze, by używać. Ten szybki ślizg. Powiedzieć szczerze, że to jest jakoś... A! Źle! Źle! Dobrze! Tylko ja trochę cheatuję, powiedzieć można.
Bo, bo ja przeskoczyłem na dół. Nie będzie osób przeszedł. Nie mogę odpaść. Nie! Proszę! Jest! Jest! Przychodzisz! Na brązowym jest! Udało się, udało się. Na sam stick udało się. Nie jest, nie odpadłem. Powiem ci szczerze, to bardzo lubię tę animację. Bardzo w ogóle lubię grać w Fall Guysa. Fall Guys jest bardzo dobry. Co to jest? Jest e, pokonaj przeszkody. I ścigaj się do mety. Przecież teraz na każdy. O nie! Czy to te ku... Kurcza... Kur... Kurczaki! Kurczaki! Przecież to jest najgorszy gra. Ale chociaż jedną rzecz, jedną grę muszę wygrać. Ten film się skończy, gdy wygram jedną grę. A jak nie wygram żadnej gry, to po prostu wciągacze. Ślizganie to chyba najfajniejsza rzecz. Po prostu ja uwielbiam to robić. Tylko na... Jakim prawem ja dalej żyję? Dobra, już nie żyję. A może żyję. Jakim prawem ja dalej żyję? Chociaż checkpointa mi zaliczycie. Chociaż. Dajcie mi chociaż checkpointa w zestaw. Powiem ci szczerze, bardzo... A to tu mamy iść. Ta gra wygląda, jakby miała być kilka. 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 Pa, jak źle to zrobiłem. Jak źle to przegrałem. To jestem N P C. Przegrałem, dobra. Zagramy jeszcze jedną grę, naprawdę jestem N P C. Wyjdź. Dobra, szkoda, bo słabo wygrałem. Może już. Otwórz. Dobra, zagramy jeszcze jedną rundę. Troszkę. Nowe rundki. Ciekawe, co... A te coiny to wygrany? No i powiem ci szczerze, ja totalnie zapomniałam, ale jeszcze jedna rundka. Spróbuję ją wygrać tym razem. Szkodolce. Ma faldolce.
Licznik, okej. Stroje reakcji. Okej. Tylko muszę wyjść. Jestem, wróć. Dobra, już. Robię jeszcze jedną rundeczkę. Spróbuję wygrać. Tym razem będę się bardziej starał, bo na tamtym to nie grałem. To jest słaby jest. A, ej, anuluj, anuluj, anuluj. Gdybym teraz kliknął okno. trzydzieści, pięćdziesiąt, czterdzieści graczy zbierają i dwadzieścia usuwają. Będzie kolejne dwadzieścia, a później jest finał chyba. Skoro czterdzieści to... Co ty? A, złoto, zobacz, e, odbija się od... Dobra, już wiem, wszystko wiem. Odbija się od bębów... B, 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 bębnów. Bębnów. Kolejna gra. To jest ostatnia rundka. Ty, ty, ty. Co? A, ty, to jest fajna rundka. Ty, to jest najlepsza rundka, którą grałem chyba. To mi najbardziej przychodzi do gustu ta rundka. Bardziej to mi ta rundka. Do gustu. To jest kozackie. To jest trudne. N P C. Ale słabo gram. Ja dobra, jak ja to jest ostatnia rundka. Ja za chwilę przegram.
Ale, ale fail. Ale to był... Ale to był fail. Ale fail. To był największy fail. To już było dopiero fail. To jest ostatnia rundka. Po prostu za słabo gram. Za słabo gram. Pies! Ale to jest trudne, bo to, bo to jest takie, ta gra jest naprawdę bardzo trudna. Dobra, no to nie będzie dobrze. Przegrywam. To jest, to jest koniec. Przegrywamy. Trzy, dwa, jeden, cztery, dwa, jeden. Przegrana. Co nam? Wychodzimy. Dobra, gramy lepszy. Po prostu jeszcze jedna rundka. O, w końcu udało się. Sprawdźmy, ile ten film trwa. Ten film trwa już dziewiętnaście minut. Wyjdź, tylko wyjdę. Wyjdę, zmieniamy i na chwilę to będzie ostatnia rundka, bo teraz zmieniamy. Później będzie Fortnite, znaczy później będzie Minecraft. I to wszystkie to będą premiery. O, miniek. Dobra. To jest ostatnia gra. Ostatnia gra. Zmieniamy drużynowe zagrania. Ostatnia gra. Może i tak przegram, ale to... A, czyli to ci dopasowuje, jak wyglądasz. Co to jest? Pilnik prod. Medale. Epic. Ja chyba wolę tego kreatora. Ten kreator chyba jest... Ale nie wiem, dlaczego mi się znowu w pierwsze miejsce. Co to się robi? A to są drużyny. To ja się trzymam moim. Ja! Nie! Tam sprinta. Nie!
Ty mi zaliczyło. Nie, nie! Ale... Jest! Udało się! W ogóle widzicie mojego imię? Adam Finger. Okej. Wyniki sześć, to są sześć drużyn. Teraz zostaje radzi tym gościem. Kada źle skaknął. Ja też myślałam, że źle skacze. Ale ostatni... Pin kreator. Oj, to jest, to jest najzwyczajniejszy skin. On chyba nie przechodził przed tymi, bo myślę... Odpadasz? A, bo dobra. Dobra, czekaj. To na razie tyle z tego Fall, Fall Guysa, bo na razie to tyle. Po prostu tylko pokażę. Czekaj, które to pomachanie? Dobra. Czwórka? Dobra, to, to życzę wam powodzenia, żebyś u was było fajnie. A ja na razie wychodzę. Więc wychodzę z gry. Z gry.